A to niego nie można pokazać takie.
Oh my god, man, what are you doing? Tu jestem ja! Co jest grane, kurwa? Siema, ziomy!
Walka.
Yo, yo, what's up? My yo, yo.
What's up, what's up, what's up, what's up, a tu walka, kurwa, patrz, i się napierdalają, nie? Przecież to jest prześwietne, nie? What's up, what's up, it's zony, robię foto, a tu się chłopy biły, nie? Wha- What's up, it's zony, it's zony. A tu kurwa KFC czy tam inne KSW. I się biją.
Spokojnie, potrze- potrzebuję troszkę czasu.
Siema, zony z miejsca zdarzenia reporter. Widziałeś tą walkę? Możesz coś opowiedzieć?
Stary, byłem przerażony. Nie, nie wypytuj mnie o takie rzeczy. A, a ty nagrywasz?
Kurwa nie no. Nie nagrywam.
Idziemy na barbarkę?
No chodź na barbarkę, no.
Jo, jo. A gdzie jest Kusiu?
Kusiu przyjdzie, chodź.